Wbijaj na sklep klubowy kropka com.
Kamil, no remisujemy pechowo z Pogonią Siedlce i chyba pechowo to jest najlepsze określenie tego wyniku.
Od początku sezonu wiatr nam w oczy wieje, ale, ale, ale to się odmieni. Ja, ja wierzę w ten zespół, wierzę w ten projekt i, i troszkę pecha mamy. Pracujemy bardzo mocno i, i gdzieś tam, gdzieś tam no, wiatr w oczy wieje. Ja jestem dumny z tych chłopaków, co, co dzisiaj pokazali na boisku. Widać było zaangażowanie, wolę walki. Troszkę brakowało, troszkę brakowało tej kropki nad i i ładna bramka Kielona. Mam taki apel po prostu, żebyśmy wszyscy razem się trzymali, bo, bo Hutnik to jest my wszyscy, nie tylko drużyna i, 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 ja, i mi, mi jest przykro, gdy słyszę, że, że obrażany jest zawodnik po meczu, bo, bo jeden błąd popełnił, czy coś takiego. Sezon ma trzydzieści kolejek i, i uważam, że powinniśmy się razem trzymać, razem wygrywamy i razem przegrywamy.
No właśnie, wspomniałeś o ambicji w tej drużynie i to widać na boisku. Walczycie, gryziecie trawę, czasem umiejętności może braknąć, ale prawda jest taka, że ostatnie mecze po prostu przegrywacie pechowo. Pechowo zdarza się tracić te bramki.
Koncentracja to jest najlepsze, co można powiedzieć. Dużo, dużo chłopaków jest młodych, oni się uczą dopiero tej seniorskiej piłki, tego cwaniactwa, bo tego nam w końcówce zabrakło. I tu mogę mieć żal jedynie do, do starszych zawodników właśnie o tą końcówkę zawsze, bo to, bo to my powinniśmy wziąć to na siebie, bo młodzi chłopacy dopiero się będą uczyli, uczyli tych, tego wszystkiego, tej drugiej ligi, ale, ale mm, wydaje mi się, że wykonują bardzo dobrą pracę na treningach i, i widać duże zaangażowanie w szatni, wolę walki, czy, czy po prostu chęć wygrania następnego meczu.
Dzisiaj w Hutniku po raz pierwszy w nowej roli jako kapitan. No, towarzyszyły jakieś dodatkowe emocje, czy już jesteś tak doświadczonym graczem, że tak naprawdę to jest tylko pozytywna adrenalina?
Ja, ja, jeśli to by ode mnie zależało, to ja bym jedenaście opasek dał chłopakom. Może, może to jest taka rola, że, że po prostu ja tylko tą opaską się wyróżni, wyróżniłem dzisiaj, ale, ale naprawdę było widać walkę i, i dzisiaj, dzisiaj chłopaki sobie kawał serca i, i najbardziej żałuję, że, że życie nie oddało tego, że, że za tą, za ten, za tą chęć, za tą, za tą pracę wykonaną na boisku nie, nie dostaliśmy trzy punkty, tylko jeden. Yy, dlatego mówię, jak ja, jakby to ode mnie zależało, to ja bym dał jedenaście opasek każdemu z nich.
I powiedz jeszcze, jak z twojej perspektywy na boisku wyglądała ta bramka, którą strzeliła Pogoń?
Yy, był to właśnie, no nie, nie zostało tam krycia, nie chcę na gorąco tu, tu łatwa wrzutka i po prostu brak krycia. Ja nie chcę na gorąco, bo to yy, Piłka nożna i bramki stracone nie polegają na błędzie jednego zawodnika. Jest to zawsze szereg, szereg, szereg błędów i mogliśmy szybciej zatrzymać, nie dopuścić do autu i, i takie rzeczy. Także jestem ostatnim zawodnikiem, który mówi o tym, żeby obwiniać jednego zawodnika przy stracie bramki. Tak samo nie uważam, że jeden zawodnik strzela bramkę. Zawsze jest to zbieg okoliczności.
Jasne. Był, będzie Hutnik H K S. Powodzenia w następnych meczach.
Nie dziękuję i, i chciałbym tylko apelować po prostu, żebyśmy się wszyscy razem trzymali, bo, bo to jest początek sezonu i, i ani nie jesteśmy na dnie tabeli, ani nie jesteśmy pierwsi. Jeszcze wszystko jest przed nami. Emocje towarzyszą nam w szatni również, te negatywne, te pozytywne. Często. Ja, ja nie mogę spać po takich meczach i nikt nie przychodzi obok meczu i my na to nie pozwolimy, ale, ale taki apel po prostu do wszystkich, żebyśmy razem się trzymali. Nie jesteśmy na tyle dużym klubem, żeby, żeby się od środka psuć, że tak powiem. Tu jest ostatni zawodnik, będzie w końcówce sezonu, w końcówce rundy najważniejszym zawodnikiem.
Jasne. Mimo wszystko powodzenia dalej.
Nie dziękuję.
Wbijaj na sklep klubowy kropka com.
Jesteśmy po meczu na Suchych Stawach. Zremisowali, Hutnik zremisował z Pogonią Siedlce jeden do jednego. Jest ze mną Filip. Jak wrażenia po meczu?
No myślę, że końcówka dała nam się we znaki. Liczyliśmy na trzy punkty, byliśmy tego bardzo blisko. No ale niestety taka jest piłka, no przeciwnicy wcisnęli nam w ostatnich minutach, no i jest pewien spory niedosyt.
Mam nadzieję, jako kibice, że uda wam się naprawić to, zdobyć w następnym meczu trzy punkty. Jakie macie przewidywania na ten najbliższy mecz?
No na pewno chcemy wygrać, dołożymy do tego wszelkich starań i tak jak w tym meczu damy z siebie wszystko.
Jasne, super, dziękuję.